Dobra, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli w drugim odcinku na i chcę wam przedstawić nową serię, czyli serię od miliona do opresora. Tak, chcemy uzbierać opresora i terabajta.
Once you are inside the compound, I will be able to see you on C C T V.
To chcemy uzbierać w tej serii. I teraz nie się was zanudzać przygotowaniami, dlatego robimy napad na Cayo Perico. Jak go najlepiej zrobić? Oczywiście wziąć Longfina i sobie tutaj podpłynąć i jesteśmy w tym miejscu, nie? No i czekamy, aż taki jeden ochroniarz tutaj przyjdzie, żebyśmy mogli go zabić.
Some advice. When dealing with paranoid drug lord, expect C C T V everywhere.
Ale musimy poczekać, nie? Gdzie ten typek jest? On tam gdzieś jest, dlatego teraz musi iść tutaj. Bo jest po drugiej stronie tego budynku. On musi tutaj przejść. Czekamy na niego. No chyba sobie trochę poczekamy. Halo? O co chodzi? No i dosłownie o co chodzi? Okej, idzie, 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 idzie. O tamtego typka mi chodzi. Nie możemy go w tym momencie zabić, bo trzeba dokładnie dopóki nie przekroczy tego typu pałki, który można go zabić. Oho, dobra, zabiłem go. Jest dead. Nie będzie elity, bo robię to już chyba drugi raz, bo pierwszy raz przypadkowo odpaliłem i musiałem zaaktywować, bo mnie zabili w sekundę dosłownie. Bo aż przypadkowo raz źle, źle odpaliłem ten napad, dlatego nie będzie elity. U mnie są, są obligacje, dlatego jest w sumie druga najlepsza rzecz.
You're Americans with your self-sufficiency, infiltrating private islands on your own. In Russia, we bring friends, and our friends bring bags.
Oho, dobra.
More bags, more money in bags. Perhaps next time, yes?
Dobra. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Okej, jest marihuana, to zbieramy. Zbieramy całą marihuanę, bo tam jest, znaczy, no, całą tą i nie zbieramy nic więcej.
That lockup is open, but you would need someone else with you to access it.
Pytacie, czemu nie zbieramy nic więcej, bo tam jest obraz.
By the way, you will always have room in your bag for main objective.
Ale mało zapełniła ta marihuana.
I have crafted special compartment for us.
Nie podoba mi się to.
It pays to be selective with your looting. If it is too heavy, it will slow you down, perhaps too much.
Poczekaj, gdzie jest jeszcze skrytka? Tam jest jeszcze skrytka, ale tam też jest skrytka. No to wybieram tą inną skrytkę. Tą łatwiejszą do zrobienia. Niby cięższą, ale wierzcie mi, że jest łatwiejsza. Tylko trzeba ją dobrze zrobić.
Hijo, quieres ser chica.
Cicho bądź.
Estoy de acuerdo.
Tego za, za żadnych innych nie zabijamy. Bo on jest najważniejszy. On musi stąd pójść, my musimy go obkrążyć troszkę. Musimy obkrążyć w ogóle ten budynek. Nie. Musimy poczekać, bo tamten typ zaraz stamtąd wychodzi, no nie. Musimy poczekać, aż on tam wejdzie. Tak, bo on za chwilę tam wyjdzie.
Musimy poczekać, aż nam to wejdzie. Ej, coś dzieje. Już przed chwilą myślałem, że już alarm jest, nie? Czekamy. Tamten typek, co tam stoi.
Back at the side saddle, huh, Capitan? You know, I think Mister Rubio is best thing that ever happened to us.
Ten typek, co tam stoi, tam widzicie gdzie na mapie, na minimapie patrzcie, nie? Na minimapie popatrzcie, gdzie ten typek stoi, nie?
And we are worst thing ever happened to him, huh?
Ten jeden obok kamery, co stoi po prawo od kamery. I on musi wrócić do tego budynku. O, dokładnie tak. Oho. On już wrócił i ta kamera przy tam musi przestać tutaj patrzeć, nie? Musimy teraz wejść za nim szybciutko i go tyknąć, nie? Tyknięty. Let's go, let's go. Otwieramy ten zamek. Tylko tak szybciutko, nie? Jeśli ktoś to usłyszy, to będzie jakiś hit, bo to jest, to jest niemożliwe, żeby to słyszeć. Dobra. To jest forsa. Mmm, mech. Dobra, ale mogę pozbierać tak. Chyba całą mogę zabrać, nie? Nie mogę zabrać całej. Mogę zabrać, o, do dwustu. Dobra, teraz tak. Dobra, mogę zabrać sobie. Nie, nie, już nie będzie mi starczy. O, nie, jest chyba starczy na obraz.
Seems in this man's vault, huh? Mister Rubio is one man international black market, and we are his financial crisis. <laughs>
Szybko! Biegnij, biegnij, biegnij! Biegnij, biegnij. Okej. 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 Mhm. Very, very bad. Aha, ale...
Hostile choppers coming in.
Ja nie mogę, no jedno auto! Jedno auto mnie wykryło. On, jego tu nie powinno być. Nigdy. Jego nie powinno być tego auta. Oh, nie zauważyłem tego. To było zbyt trudna ucieczka. Nie, właśnie dlatego nienawidzę Cayo Perico. Właśnie za to. Za to jak gównianie są zrobieni ci ochroniarze. Niby w dwa tysiące dwudziestym. A zrobili są ochroniarze jak na nie wiem, dwa tysiące piątym. Bo nie da się, po prostu nie da się, no nie da się przed nimi uciec, nie. Ale też nawet nie, nie robię na trudnym. I to jest w ogóle jakieś porąbane już. Dobra, robimy. Jeszcze raz. To trzech razy sztuka, jak to mówią. <clears throat> Dobra. Dobra, zbieram tylko tam marihuanę, to trudno. Walić to. Zbieram tylko tam tą jedną marihuanę i mam to gdzieś. Bo nie będę, bo już nie będę się męczyć po prostu, nie? Dobra, robimy to. Lecimy!
Thanks for the assist, Charlie.
Ah, here we are again. There is something special about amphibious landing.
Lecimy, lecimy.
The calm before the tropical storm, and from what I hear, Mister Rubio's mood these days, the storm is very tropical indeed.
Coraz godzina, dobrze powiedzieć.
I'm starting to think your host has unresolved anger issues.
Hamuj, hamuj, hamuj! No hamuj, żeż!
Why don't we give him some more, huh?
Fajnie.
Now pay attention. You will reach land soon.
Cały napad zniszczony.
G P S locked. I have your position.
Cały napad zniszczony.
I will also access compound C C T V to see you when you are there.
Cały. Teraz. Ale o nie, może jeszcze, jeszcze nie. czternasta czterdzieści dwa, czyli to było czternasta czterdzieści, dobra, czternasta czterdzieści dwa, dobra, dobra. Nie, bo wiecie, muszę, muszę wiedzieć, które nagranie, z którego to było godziny, żebym później sobie przekopiował to do YouTube'a. czternasta czterdzieści dwa, dobra.
Remember, cameras everywhere. Almost like Mister Rubio feels a little paranoid sometimes.
No szybko, o, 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 o. Idzie? Czy nie idzie? Idzie, dobra. Idzie, idzie, idzie. Tamtego musicie zabić i to chyba... No dobra, to już nie jest, dlatego musicie zabić, nie? Sobie sobie tę łapeczkę i pyk. O kurde, nie trafiłem. O kurde, dobra, zabiłem go. Musicie mieć po prostu taki czas reakcji, bo jeśli widzicie, że on już, jeśli go przestrzeliliście, to to, to, to wiadomo. Musicie od razu do niego strzelać, jeśli... No dobra, nie robimy tego sprytno, bo za sprytno robimy ostatnio, to robimy to na cicho. A sobie na sprytno też by było spoko, ale nie, wolę to, wolę to zrobić na cicho, na sprytno. A może sprytno to zrobię? Nie wiem, zrobię na sprytno.
The lockup nearby is open, but from the schematics, it looks like you would need two people to access it.
Nie, nie jestem w stanie zrobić na, na, na sprytno, bo nie zdążę. Ja muszę być na cicho, to muszę zrobić. Zbieraj to szybko.
Do not worry about having enough space in your bag for main objective.
Zbieraj, zbieraj.
I have installed special compartment for it.
Wiecie, czego bardzo nie lubię w Cayo Perico, co kocham po prostu w kasynie? Że w Cayo Perico masz ograniczony cel. No właśnie.
As my uncle would say, you kill the moose, you carry it home.
Właśnie to ma, że tu masz ograniczoną torbę na Cayo, a na kasynie masz ograniczony czas.
You understand? Yes. The heavier the things you take, the slower you will be.
A tu nie masz ograniczonego czasu. Ja wiem, że są zalety i problemy. Tylko właśnie to jest, to jest dla mnie po prostu zagadka, zagadka, nie? No sto czterdzieści siedem tysięcy, będę mieć jakieś siedem milion, mniej niż milion. dziewięćset tysięcy. Ech, nie będzie zbyt dobrze. Niby mogę sobie jeszcze zrobić jedną marihuanę, poczekaj, to mi da? Nie, to będzie zbyt mało miejsca. No może przy ucieczce coś załatwię. Nie no, przy, przy ucieczce nic nie załatwię. Pytanie, który będzie szybciej, ten będzie szybciej. Tamten będzie szybciej? I tamten będzie ten, to ten będzie szybciej, tak? Mhm, dobra, tamten będzie szybciej. Płyniemy. No no, mi tylko popsuł, gdyby tam nie wyobraził, to bym po prostu brał wszystko.
You Americans with your self-sufficiency, infiltrating private islands on your own. In Russia, we Bring friends, and our friends bring bags.
I nie Russia.
More bags, more money in bags. Perhaps next time, yes?
Nie wiem, dzisiaj pewnie jeszcze wleci. A właśnie, a poczekajcie. Mm. A, bo zapomniałem. Zapomniałem powiedzieć, dzisiaj pewnie wleci mm, zmiana sto procent. Znaczy nie, w sumie nie wiem. Bo mam plan, żeby w tym, żeby jutro zrobić, yy, żeby jutro zrobić kasyno. Chyba, nie powiem wam do końca, bo nie wiem. Ale jeśli się uda, to mogę zrobić to takim gościem specjalnym. Takim moim jednym kolegą zrobię kasyno. I dzisiaj lub jutro zobaczymy, jak się czasem wyrobię. Chcę też zrobić... Yy, chcę też zrobić... Mm, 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 wątek Oscara Guzmana. Raz drugi. To już chyba jutro raczej. Bo dzisiaj nie.
Okay, next stop, maintenance.
Dzisiaj już i tak jest późno, bo jeśli wiecie, że muszę przeczytać swoją całą lekturę moją na, na jutro. Dobra, dobra. Dobra. Cyk. I co ogólnie do serii, to pewnie jutro chcę zrobić daily ogólnie. Daily. A to zależy, nie? Jutro pewnie wleci jakiś filmik, może nawet dwudziestominutowy. Znaczy no, pewnie dwudziestominutowy, nie jakiś dłuższy, bo no. No pan jakiś dwudziestominutowy wejdzie. Może właśnie tego, nie no, może zrobię jakieś przygotowanie do wątku. Nie wiem, nie wiem.
Perfect.
Zobaczymy. Może być samy wątek zrobię.
As we say in Navy, you want the element of surprise? Choose least hygienic option.
Dobra, wlatujemy.
Now, enjoy your little swim, yes?
Cyk. No będzie jakiś milion sto, myślę. Będzie, zrobimy jakiś milion. Chciałbym zrobić milion. Zobaczymy, ile da ten obraz. Bo gdyby nie ten obraz, to bym pewnie zbierał i tylko uciekał, nie? Wszystko po prostu, nie? Tylko widzę. A tak to ten obraz teraz muszę sobie miejsce specjalne wyliczać, później pewnie sobie będę uciekać, jak no nie, nie.
Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung out militiamen.
Cyk, head. Teraz biegniemy. A właśnie, teraz poradnik jest. I zobaczycie, że zabijać tego typa i biegniecie tutaj o.
Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time.
I byście mogli pójść przez rezydencję, ale nie, bo to zbyt bez-, niebezpieczne. Jesteście w tym miejscu. No. Nie.
Be careful in this area.
I wchodzicie na to.
Mister Rubio's personal bodyguards, they know their soldiers, and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing.
Teraz sobie musicie sobie przesunąć trochę. I celujecie, bo to jest bardzo ważne, żeby nie wpaść. I teraz wchodzicie na dach. Nie? I po dachu idziecie tutaj, o. Tutaj. Biegniecie, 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 biegniecie. Wchodzicie o tutaj.
Hay muchas caras nuevas por aquí. Eres el primero que reconozco hoy.
Tutaj, nie?
Jesteście w tym miejscu. I tutaj pod wami albo blisko was nie może być żadnego strażnika. Patrzcie, tam idzie strażnik. Patrzcie, widzicie tam tego, tamtego strażnika? Musicie poczekać, aż on sobie stąd pójdzie. Bo was wykryje. Czekacie. Boże, ale mi przylogowało się. Nie możecie go zabijać, bo wykryją go. Widzicie? On jest dosłownie... No tutaj on jest, widzicie go? Musicie poczekać, aż on trochę, trochę dalej odejdzie. No już jest spoko. I spadacie. Chodź, idziecie tutaj, bo bardzo ważne, żeby nie spaść stąd, choć w sumie nie aż takie ważne. Idziecie tutaj. I teraz musicie przyspieszyć, bo patrzcie, ciągle patrzcie na minimapę, nie? I nie wiem, czy tam to właśnie będzie teraz wychodzić stamtąd, to mam nadzieję, że nie. Jest, ma klucz, ma klucza. Jest bardzo ważne, bo będziemy, bo będziemy na sol, będziemy tędy uciekać ogólnie. A czemu tu nie ma typka? Um, Okej. I pierwsze mi się trafiło, że tutaj nie ma typka. Tu jest typek. Tam nie ma, tu idzie. Chyba gruby idzie. Gruby idzie? Mi się tylko wydaje.
There will be many locked doors in Mister Rubio's house. Worth looking for keys, I think.
Jad. Tylko zrobicie pompy, bo często możecie, bo często się nie trafia w niego. Dobra, jesteśmy. Obraz, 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 obraz. I od razu lecicie na obraz, nie? Obraz jest najłatwiejszą rzeczą do wycięcia. Dlatego sobie wycinacie. Zobaczymy, ile z niego wypadnie. Błagam, jakieś trzysta tysięcy. Okej, zajął bardzo dużo miejsca. Okej.
You have good taste in things to steal.
Okej. Nawet więcej niż chciałem. Dobra. I pieniążki. trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy. Dobra, to obligacje. Dobra, spoko.
Always worth looking in the safe.
French Cloner. Dobra. I tylko musicie wykrywać to, ale mam też fajny sposób na to.
Good, you are at the scanner. The tool we stole from the head of cybersecurity will find partial prints left on the scanner.
Czyli patrzcie. Jeden, jeden.
You just have to cycle through them to match them up to the target print.
Wszystko ustawiacie na, na ten sam, nie? I tak ciągle i po prostu raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie? I już. I, i nie, to wszystko nie będzie tak samo, tylko po prostu musicie patrzeć, nie? Wszystko na początku, jak nie, nie umiecie aż tak jeszcze, to wszystko ustawiacie na taki sposób, nie? Ja to już rozpoznaję tylko raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Dlatego niektóre już po prostu nie, nie potrzebuję usuwać ich, nie? O nie, to jest jedno z moich znienawidzonych. To jest jedno z moich znienawidzonych. Raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Okej. Okay. Raz, dwa, trzy. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest zrobione.
Jest. Let's go.
Success! Good.
Wchodzimy.
Now, into the...
W ogóle na kasynie, jeśli chodzi o kasyno, to polecam dwie minuty pięćdziesiąt. Sobie wziąć.
Good. We made it again.
Wchodzimy. Otwieramy. siedem dwa pięć dziewięć dziewięć zero, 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 siedem dwa,
Now, let us just hope he has not changed the combination.
siedem dwa pięć dziewięć dziewięć zero. Dobra. Mamy obligacje, obligations i milion sto. Dobra, czyli zrobimy milion mniej więcej.
Do you have the bonds? They still have no idea you are there.
Dobra. Dobra. I wychodzimy.
From what I can tell, they have sealed the drainage pipe.
No spokojnie wychodzimy.
You will need another way out.
Gdzie jest gruby? A, gruby jest tam, dobra. No i spoko. Spokojnie wychodzimy. Jeszcze w ogóle jest jakiś hit, bo tam się... A nie, teraz jest... Aha, dobra. On się dopiero przecież respi po... Tak, ten nowy, on jest nowym ochroniarzem, przecież zapomniałem.
A new shift of guards just clocked in. Careful out there.
Chyba tam się ukryć najbardziej. Ja sobie właśnie tam pójdzie i musi teraz spokojnie tam.
Just because you are fleeing the crime scene of the century does not mean there is no time for opportunistic theft, yes?
Spokojnie, gonią się sam akurat, ani jeden, ani drugi.
You like it, you take it.
Musicie robić jednego, pyk. Dwóch zabitych tam i ci i macie wolne miejsce i uciekacie. <clears throat> I właśnie teraz, moi drodzy, wychodzimy. W ogóle słyszeliście mnie wtedy? Nie wiem. A tych dwóch trzeba było zabić ogólnie. I właśnie wychodzimy z rezydencji. Nie będzie elity. Niestety. Gdzieś tego sobie, ten, dobra, nie, nie, nie. Już nic.
Good work. The compound is behind us, and they still have no idea what's hit them.
Pyk, dobrze.
We are almost home.
Bierzemy to.
Just get out of there. Check your G P S. Your extraction point at the North Docks should be there now.
Pa, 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 pa. Okej, nie straciłem. Nie straciłem ani.
Attack boats in the water. Be careful.
Be careful. Dobra, uciekamy. Cayo Perico. <gasps> Zapomniałem zrobić miniaturkę. Ja nie mogę.
Ah, the cries of the impotent desperate is beautiful, no?
Zapomniałem zrobić miniaturkę. Widzowie, zapomniałem zrobić miniaturkę.
Well, well, judging from the Comes, it sounds like Mister Rubio is reaching for his helicopter again.
Dobra, jeszcze zrobię miniaturkę. Jeszcze zrobię miniaturkę. Dobra, to będzie inna miniaturka. To będzie, mo- widzowie moi drodzy, inna miniaturka. Za chwilę będzie znaleziono zwłoki, dlatego muszę się tutaj potem... Może to trochę głębiej podejść. Dobra. No właśnie, znaleziono zwłoki. A teraz dopiero się skapnęli.
Warning! Looks like Mister Rubio is getting back in his helicopter, just like last time.
Leć, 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 płyń, płyń, płyń. Dobra, uciekamy. I have no ideas. Dobra, uciekamy. I, o, o, o. Halo? Jakbym mógł wiedzieć, czemu już mi ten, czemu mi jeszcze nie... Nie łapie? Halo? Halo? Nie, jeszcze chwila. I uciekniemy z Cayo Perico. Płyń, płyń, płyń. Płyń, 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 płyń. Okej, już. No dosłownie sekundka. Uwaga. Już metr tylko. Jeszcze sekundka. Ej, halo? Już mamy ucieklińskie, już mi, już mi zniknęło ucieklińskie Cayo Perico. O, jest, dobra. Widzowie, dwadzieścia minut i dwie sek- i trzy sekundy. Kończymy dzisiejsze, dzisiejsze nie wyzwanie, a dzisiejszą rzecz, którą chcemy zrobić, czyli Cayo Perico. I uwaga, już szykuję się do zrobienia screena, poczekajcie, bo muszę sobie... O, teraz. Uwaga. Nie teraz! Nie teraz chciałem kliknąć screena! Nie teraz chciałem kliknąć screena. Teraz też nie, uwaga. Za chwilę, za chwilę będzie, za chwilę sobie zrobię miniaturkę. To jest w ogóle potencjalne to jest kłamstwo. Uwaga! dziewięćset tysięcy, dziewięćset osiemdziesiąt, dobra. sto procent łupu, no i spokojnie. No, bez szybkiego restartu się nie udało, oczywiście. Robiliśmy dwie próby. dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy czterysta dwadzieścia pięć dolarów. No szybciej ten napad. Napad, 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 napad. Ranga wzrosła. sześćdziesiąt sześć. Dobra, uwaga. I teraz sobie za chwilę będę robić screena już. O, o, o. I teraz. Dobra. Nie pytajcie, co teraz robię, okej? Robię sobie miniatur- robię sobie zdjęcie na miniaturkę.
A sobie jeszcze takie zrobię zdjęcie. Jeszcze sobie takie zdjęcie zrobię na miniaturkę. A wiecie, tam mi-, miniaturka jest, najwa-, miniaturka jest ważna, dobra, już. Moi drodzy widzowie, w takim razie jeszcze tylko wpłacimy na konto szybciutko i będziemy kończyli nasze dzisiejsze granie. No, wyzwanie nasze dzisiejsze. Wpłać dziewięćset tysięcy i będziemy mieli równo dwa miliony. dwa miliony ile? dwa miliony ile? dwa miliony sto dwadzieścia tysięcy. Dobrze widzowie, to było chyba na tyle w tym odcinku i no co mogę powiedzieć? Ba o a o, ba o a o a. I widzimy się jeszcze może dzisiaj, dzisiaj. Dlatego dziękuję za obejrz-, dziękuję za obejrzenie. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie lajka lub subskrypcję, żeby inne filmy was nie ominęły. Dlatego narka.